Tak? Czy... Bo nie...
Nie. Nadskakuje mi na ręce.
Nie. Rozpędzam się w stronę naszego Nokiana serdecznego.
Ale rozumiem, że jeśli Miranda przekazała wam ten sprzęt, który zdobyła, wy jej daliście pałkę.
Tak.
Okej.
Tak, ja mam pałkę w razie czego.
Kobieta z pałką.
<laughs>
Okay. Pałka za pałka, dwa kije.
Rozpędzam się w stronę krasnoluda. Mam nadzieję, że mnie złapie taką szybką, pędzącą i mnie nie upuści w trakcie.
Ja dziękuję.
<laughs> Żeby się nie...
Scena niczym
Że...
Dirty Dancing.
Galadriela walcząca wyskakująca z miecza.
Dirty Dancing.
Nie, to będzie Dirty Dancing.
<laughs>
<laughs> Samolot.
Tak.
Okej, dobra, czyli rozumiem, że plan jest taki, że